Jestem w drodze, żeby zerknąć na moje miejscówki na czarki austriackie. Trochę sierści tu leży, ale nie wiem, z czego to. A tu śmigam po takich łączkach. Zawsze tu czarki rosną. Spróbujemy coś z nich zrobić w tym roku. O kurde, pierwszy trup. <laughs> Pierwszy trup niestety. Niestety. Bez proża. Normalnie prawie jak chomik. No ja myszce się coś nie wartło. Idę tu popatrzę, kurde, co tu się dzieje. Czy tu czarki rosną. Zaraz zobaczę. A tu wydeptane przez sarenki, to koło domu zaraz to tak tylko na spacer. Faktycznie wyszedłem na chwilę przejść się. Może jakiegoś koziołka. Wczoraj tu chodziłem, był koziołek tam trochę wyżej i miał już taki kurczę obdarty z cypu. Star już go, ale nie zdążyłem nagrać. Może dzisiaj na te trafię na niego. Trochę tu tropów jest tych sarniaków. Ciekawe, czy tu będą te tarki. Mam w górze taką miejscóweczkę. Zawsze tu są, ale nie spodziewałem się tu śniegu jeszcze takiego aż. Ale zobaczymy. Zawsze na tym brzeżku rosły. No i coś tu widać, ale niewiele. Jest czarka. Jedna. A tu kolejna. I tu jeszcze jedna. Może kilka sztuk tu nazbieram. Coś spróbuję z tego zrobić. Tu jest znowu. Tu. I tu znowu dwie. Gdzie one są? Tutaj. I tutaj. O, jeszcze jedna tu. Musiałbym chyba te liście odgarniać. Tu jest i tam jakieś są. O. Tu kolejna. Kurczę, gdzie ona się schowała? No tutaj. A tam dwie takie duże. O kurczę, o tu już o, ściągnąłem sobie aparat z szyi. Trochę cofnę. Tu są dwie. Tu trzy. Tu kolejne. Ładne. Proszę. I tutaj. I tutaj.
Tu jest tego masa. Proszę. Zaraz popstrykam trochę fotek, bo to fajne grzybki takie, kurcze, kolorowe. Tu znowu. No, nazbieram sobie tutaj. Tak jak mówiłem, moja niezawodna miejscóweczka. Tutaj jest tego dość sporo, tylko właśnie one są liśćmi przykryte wszystkie. Dopiero zaczną tu rosnąć, bo pewnie tu niedawno śnieg zszedł. Tu jest znowu jakaś mała. O. Już. Tu kolejna. I tutaj. No, da się tego nazbierać tu. Także śmigam do zbierania czareczek i pomyślę później, co to jakąś sałatkę zrobię. Chyba. Nie zbierałem zbyt wiele tych czarek. Takie brudnawe, bo taki teren, kurde. Ale o, parę sztuk. Jakąś sałatkę dzisiaj spróbuję zrobić z tego. Ciekawe, czy się żona skapnie, jak się nie zorientuje, że coś robię. Z czego to jest. Chyba że mnie prześwięci, jak to zje. Będzie gadać, że coś jej się stanie. <laughs> Jakby moi sąsiedzi wiedzieli, że idę na grzyby, to by się po głowach pukali, że jestem nienormalny.